Ci o takich pięciu największych błędach freelancerów, przez które Twój biznes się nie rozwija, a Ty nie zarabiasz takich pieniędzy, jakie byś chciał. I błąd numer jeden to brak jakiejkolwiek strategii biznesowej, brak jakiejkolwiek wizji, jak ta nasza firma marzeń ma za te parę lat wyglądać. To wynika też z faktu tego, że na początku swojej drogi, ale nie tylko na początku, jako przedsiębiorca, jako freelancer jesteśmy zapracowani, zatracamy się w tej bieżączce, czyli w tych zleceniach, od zlecenia do zlecenia i tak naprawdę nie ma czasu, aby spojrzeć na tą firmę z góry, aby zaplanować te działania. I jest świetna książka, która ma około stu stron, Briana Tracy, nazywa się Strategia Biznesowa i, i generalnie model w tej książce na zaplanowanie swojej strategii biznesowej polega na tym, aby zadać sobie pięć takich kluczowych pytań. Pierwsze pytanie to, żeby określić ten swój punkt zero. Czy moment, w którym teraz jestem, moment, w którym moja firma teraz jest, jak ten punkt wygląda? Czy ilość klientów, którą obecnie mam, satysfakcjonuje mnie? Czy pieniądze, jakie zarabiam, są tymi pieniędzmi, czy, czy, czy mnie satysfakcjonują? Czy klienci, z jakimi pracuję, są tymi klientami, z którymi chcę pracować? Czy usługi, które świadczę, są tymi usługami, które chcę świadczyć, tak? Czyli ten punkt zero, w którym punkcie teraz jesteśmy, tak? Bardzo fajne ćwiczenie, które pozwala właśnie na spojrzenie na naszą firmę, na nasz biznes z góry, żeby właśnie oderwać się od tej bieżączki i spojrzeć na to z góry. Pytanie numer dwa, które należy sobie zadać, to o swoją przeszłość. Jakie moje decyzje, jakie moje działania doprowadziły mnie do tego punktu, w którym jestem teraz, tak? Które, z których, jest takie fajne pytanie w tej książce, jeśli miałbyś tą wiedzę, którą masz dzisiaj, z których działań w przeszłości byś zrezygnował? Czego byś nie robił, nie robiła, tak? I dla mnie to był właśnie game changer. Ja też tak zatracałem się w tych swoich zleceniach. Robiłem strony, robiłem zlecenia, których tak, tak naprawdę wewnętrznie nie chciałem robić, ale brałem te zlecenia z takiego nie wiadomo, nieuzasadnionego też strachu, że co będzie jutro, jutro może tych zleceń nie, nie być, tak? Nawet tych słabych, których nie chcę, więc biorę, biorę, biorę szybko i brałem zlecenia, między innymi poprawiałem strony po innych i właśnie sobie zdałem, już po tych dwóch pytaniach zdałem sobie sprawę, że w tym punkcie, w którym jestem, w tym punkcie moim zero, ja nie chcę tego robić, nie chcę brać tych wszystkich zleceń, nie chcę poprawiać, chcę brać czyste, proste strony, które sprawiają mi e, przyjemność, tak? Więc zdaj sobie sprawę, które działania doprowadziły Cię do tego punktu, w którym jesteś teraz. Co było dobre, tak? Ja też sobie zdałem sprawę, że kurczę, dobre w moim przypadku było nagrywanie YouTube'a. Co bym dzisiaj zrobił inaczej? Nagrywałbym jeszcze więcej, tak? Czyli patrzysz w przeszłość. Pytanie numer trzy w tej strategii marketingowej, jakie należy sobie zadać, to wyobraź sobie swoją firmę marzeń. Jak ta firma marzeń ma wyglądać za trzy lata? Z kim współpracujesz? Ile zarabiasz? Czy zatrudniasz ludzi? A być może pracujesz e, sam. Gdzie pracujesz?